Hej, witajcie w Czwartej Ścianie, ja jestem Paweł, a razem ze mną jest dzisiaj Max i Wiktor.
Heja!
Siemka.
I mamy teraz kolejny odcinek retrospektyw Nolana. W poprzednim rozmawialiśmy o Śledząc i o Memento. I na tym okresie w jego twórczości się zatrzymaliśmy. Tak więc po Memento Nolan wystrzelił. Producent, z którym Nolan współpracował przy Memento, czyli Steven Soderbergh, pod wrażeniem jakby tej pracy z Nolanem, zaproponował Nolanowi nakręcenie filmu psychologicznego o tytule Bezsenność, który był jakby remake'iem filmu szwedzkiego z 97 roku. Nolan się zgodził i tak właśnie powstała Bezsenność w rolach głównych z Alem Pacino, Robinem Williamsem. Film z 2002 roku, który według mnie też jest dosyć oryginalny, bo łączy dosyć mocno kino dramatu psychologicznego z takim gęstym, mrocznym kryminałem, wręcz w pewnych momentach nawet noir bym powiedział. I opowiada o dwóch detektywach z LA, którzy są wysłani na Alaskę, żeby zbadać morderstwo nastolatki. Później przez przypadek bohater grany przez Ala Pacino, czyli ten nasz główny bohater, zabija swojego partnera, a to wszystko widzi morderca tej nastolatki i wywiązuje się między Alem Pacino a Robinem Williamsem, który gra właśnie tego mordercę. Taka bardzo, bardzo dziwna, specyficzna, ale też dosyć fajnie przedstawiona relacja oparta najpierw na szantażu, później na jakimś takim strachu obopólnym przed tym, co zrobi druga strona. I kurczę, no Bezsenność jest dla mnie chyba najbardziej zapomnianym filmem Nolana, a według mnie warto ją sobie zobaczyć. Pomimo że jakby to tempo akcji jest bardzo wolne i akcja się ciągnie, tutaj zaraz, zaraz pewnie usłyszycie od Maxa, że ten film to nuda, to według mnie Bezsenność to jest jakby najlepsza inkarnacja tego, co chciał Dostojewski przekazać w swojej Zbrodni i karze. To znaczy, w jaki sposób człowiek reaguje na popełnioną zbrodnię i czy jest w stanie w ogóle funkcjonować po popełnieniu tego i ukrywaniu pewnych faktów.
No, jest nudny, ma... Znowu, to jest ten sam moment, co przy Memento. Ma naprawdę dobry koncept, ale nie potrafi go jakoś tak dobrze sprzedać. Mamy tutaj już tutaj widzimy ten typowy styl Nolana. Mamy retrospekcje, są takie przez jedną sekundę pokazywane, wiecie, takie małe ujęcia. Coś, co było na przykład...
Ale super to było, te takie jakby też halucynacje troszeczkę, nie? Takie miraże w pewnym momencie.
Tak, i one już się na stałe wpisały do Nolana, jak na przykład w Mroczny Rycerz powstaje. Sam film, nie wiem, próbowałem 3 razy do niego podchodzić, jest tak nudny moim zdaniem. Nie potrafiłem w ogóle wskoczyć w niego. Nie potrafiłem płynąć razem z nim. Parę razy próbowałem się tam zaangażować, parę razy Były ciekawe momenty, jak na przykład właśnie relacja Robina Williamsa i Ala Pacino, ale to mimo wszystko dalej glnęło w tym takim nudnym klimacie, takim smętnym. Ja wiem, ja lubię slow cinema i lubię takie też kryminały, ale nie wiem, coś po prostu stało się, że ja kompletnie nie potrafiłem tego obejrzeć tak z takim pełnym zaangażowaniem.
Ale ta relacja cię nie kupiła, Ala Pacino i Robina Williamsa?
Kompletnie nie, nie wiem, to było, cały film wydał się tak strasznie nudny, nic się, mimo, jasne, działo się dużo, ale według mnie prawie nic się w tym filmie nie działo. Pościg w tartaku był też tak bardzo słabo nakręcony, prosiło się o jakieś lepsze sceny, no i
Mi się podobało, bo była scena pod wodą, a Nolan później też lubi sceny pod wodą.
Nolan bardzo lubi wodę, tak jak ten James Cameron.
Tak jak czas i zegarki.
Jak James Cameron, no właśnie, woda i czas i zegarki.
<laughs>
Zresztą jak trafiają bohaterowie w Interstellar na jedną z planet, no to tam jest przecież woda.
W Incepcji też jest woda, w Prestiżu też jest woda.
W Incepcji też jest woda, wszędzie jest woda. O, w Prestiżu jest bardzo kluczowa woda.
Wszędzie woda, woda, wszędzie woda.
A o tym zaraz pomówimy. Nie, moim zdaniem strasznie się wynudziłem na tym filmie. Nie wiem, może kiedyś zrobię rewatch, ale tak na razie to jest strasznie taki średniak Nolanowy. I nie dziwię się, czemu został zapomniany, no bo nie wiem, moim zdaniem nie oferuje już nic takiego ciekawego.
Znaczy według mnie powinien być pamiętany chociażby właśnie ze względu na rolę Robina Williamsa, która w tamtych latach, ja przypominam, że to jest 2002 rok, była dosyć niecodziennym zjawiskiem. W sensie gość, który gra w komediach familijnych zazwyczaj i jest komikiem, w filmie Nolana gra zabójcę i to też takiego dosyć niekonwencjonalnego. I gra go świetnie, więc chociażby za tę rolę myślę, że warto o bezsenności pamiętać, bo tak jak mówię, no film może się wydawać nudny, bo faktycznie mało się tam dzieje. Scena akurat pościgu przez tartak była super według mnie. Końcówka też była bardzo, bardzo fajnie, fajnie zagrana.
O Jezu, końcówka takie głębokie po prostu, bo bohater nie śpi przez 3 dni i w końcu zostaje postrzelony.
Przez 6.
Przez 6, sorry, przez 6 dni, bo jest w tym...
Wiesz, dzień polarny.
Tak, gdzie jest dzień polarny i po prostu nie możesz spać, zakleja te rolety i na końcu, kiedy zostaje postrzelony, to mówi, o, w końcu mogę zasnąć. I tak, Jezu, głębokie bardzo.
W końcu się wyśpię.
W końcu się wyśpię.
Powiem tak, skipowałem ten film po prostu, bo był tak nudny jak flaki z olejem. Ja nie jestem fanem kina takiego powolnego, który naprawdę przez 90% filmu nic się nie dzieje, a dopiero pod koniec cokolwiek się rozwija.
No jesteś fanem Arrowverse.
Ale nie powiesz, Max, Atmosfera gęsta tej mgły, tego klimatu, to było super, to działało.
Nie, to akurat nie, to czuć było Nolana, czuć było Nolana, czuć było ten klimacik, taki też taki właśnie, takie małe miasteczko górskie, coś jak, nie wiem, pierwszy sezon Twin Peaks, ale mimo wszystko, nie wiem, wiesz, ja to oglądam tak i mówię, ej, kurczę, już gdzieś to widziałem, nawet 5 razy już gdzieś to widziałem, śledztwo.
Kurczę, no źle podchodzisz do tych filmów według mnie, no.
Wiem, wiem, ale nie, już następny film jego Harry Potter to już wiesz, to już później.
To też już gdzieś widziałeś.
Już, nie, to już nie, to już nie, Prestige będę inaczej chwalić, ale już...
W ogóle ta scena, gdzie oni robią zasadzkę w tym domku na zabójcę i on ucieka tą jakby klapką w podłodze i wiesz, i Al Pacino wychodzi i jest tam mgła i nic nie widać i jest taki kurde otoczony jakby tą mgłą i zabija tego swojego partnera. To jest też super, super nakręcone według mnie.
No mi tak bardzo Ściganego przypominało.
Tommy Lee Jones w Ściganym.
No, <laughs> dokładnie. Albo Ściągany. Tam też była scena z korytarzami w kanałach.
No nie wiem, czyli co, czyli tak ogólnie dla was bezsenność nie działa.
Negatyw.
Nie, nie działa kompletnie. Jest... No wiesz, to jest ten okres, gdzie Nolan według mnie robił jeszcze średnie filmy i dopiero później się polepszył, a reżyser, który z każdym swoim filmem ewoluuje, to jest naprawdę znakomity reżyser.
To jest też kwestia tego, że scenariusz nie był po prostu jego autorstwa, że to był remake i za scenariusz odpowiadał gość, który zrobił jakby oryginał, czyli pan Erik Skjoldbjærg.
To też.
Nie wiem, czy dobrze się to czyta, bo nie umiem into skandynawski. Ale pan Erik Skjoldbjærg pisał scenariusz, na podstawie tego scenariusza Nolan kręcił film. No i okej, no wam się nie podoba, mi się podoba, ja lubię. Ja lubię od czasu do czasu sobie wrócić, bo ja lubię to wolne kino, bardzo klimatyczne, gdzie możemy się faktycznie...
Ja też lubię wolne kino klimatyczne, ale to po prostu dla mnie był takim średniakiem, nie wiem. Mał parę dobrych momentów, ale to było za mało, żeby mnie do końca przyciągnąć. Moim zdaniem to jest taka ciekawostka raczej dla fanów Nolana, taki naprawdę fest fanów Nolana. Coś jak właśnie śledzenie. Takie, no, żeby już jak obejrzeliście wszystkie filmy Nolana, to zobaczcie jeszcze te, jak Nolan ewoluował.
Wiesz co, a ja nie, ja jestem bardzo w ogóle wielkim miłośnikiem Zbrodni i Kary i ten film mi bardzo mocno przypomina Zbrodnię i Karę, więc od razu jest u mnie, wiesz, jakby ze dwa levele wyżej niż cokolwiek innego, co Zbrodni i Kary nie przypomina.
A, dobra.
I super jest to właśnie pod kątem właśnie takim psychologicznym rozegrane, to znaczy to, jak nasz bohater grany przez Ala Pacino reaguje. Także ja jestem na tak, wy jesteście na nie, okej. Ludzie byli raczej na tak, bo film miał 46 milionów dolarów budżetu, zarobił 113 milionów na całym świecie.
No.
Krytycy Dosyć, dosyć mocno chwalili. Sam gość, który zrobił oryginalną Bezsenność, czyli wymieniony już wcześniej pan ze szwedzkim nazwiskiem, którego nie jestem w stanie wymówić, powiedział, że nie, że Bezsenność spoko i że to jest dobrze przygotowany, inteligentny film z dobrym reżyserem, który sobie z nim poradził. No nie powiem, no pan ze szwedzkim nazwiskiem jest faktycznie kurwa skromny, jak sam pisał scenariusz do tego filmu, ale to już tak <laughs> na boku.
To już tak na marginesie.
Times uznał Bezsenność za bardzo godnego następcę Memento i tutaj po Bezsenności tak naprawdę zaczęła się ta większa kariera Nolana, nie? Od tego filmu on zaczął dostawać propozycje. Po Bezsenności zaczął pisać scenariusz do filmu o Howardzie Hughesie, w którym główną rolę miał grać Jim Carrey. Natomiast film poszedł niestety do szuflady, bo Martin Scorsese go nakręcił, czyli mowa tutaj o Awiatorze. Później w 2004 Nolan dostał propozycję wyreżyserowania Troi, tak, tej Troi z Bradem Pittem i Orlando Bloomem,
Ja bym to tak bardzo zobaczył.
którą niestety odrzucił i dostaliśmy zamiast fajnego filmu jakiegoś gniota.
Ej, bo i tak spoko, ale ja bym zobaczył,
Nie no, Troja była okropna.
Nie, Troja była okropna.
ja bym zobaczył.
Ja miałem Troję jeszcze na tym, na CD-ku kupionym, kurwa, gdzieś, wiesz, na bazarze pokątnie od jakiegoś Rumuna w wersji
<laughs> Na pokątnej.
TS były te wersje takie trochę polepszone
VCD.
O Boże.
kamerówki. Nie, trochę polepszone kamerówki, bo był Cam TS i później był DV Drip.
To były te VCD.
I to jeszcze było, kurwa, w formacie RMVB, ważyło 200 megabajtów. I oglądałem to i nie dało się tego przejść do końca. To był tak toporny film. Ale nie o Troi tutaj. W 2005 rozpoczyna się Nolanowska rewolucja, czyli Nolan bierze się za Batmana. Ale o tym, o wszystkich trzech Batmanach porozmawiamy sobie w kolejnym odcinku. A teraz przejdźmy do 2006, do filmu Prestige, który jest też adaptacją jakby powieści Christophera Priesta i opowiada o XIX-wiecznych czarodziejach.
Dwóch czarodziejów i walczą.
Tam na Filmwebie był taki opis tego filmu, dwóch czarodziei i walczą, i on jest bardzo, bardzo trafny. Max, co ty o Prestiżu masz do powiedzenia?
Jest świetny, ja całkowicie kupuję tę rywalizację pomiędzy Jackmanem a Christianem Bale'em. Tym bardziej, że obaj panowie mają naprawdę mocną motywację, żeby stawić się przeciwko sobie. I uwielbiam to, jak później ten film biegnie, jak później nas rozczarowuje mimo wszystko tymi wszystkimi plot twistami i jak bardzo nas zniechęca do tego, żebyśmy ten film polubili. Jak bardzo za dużo nam obiecuje, jak za dużo nam pokazuje, że jednak to wszystko jest możliwe, a tak naprawdę cały film to jest jedna wielka iluzja i znakomicie się to udało przedstawić. I najlepsze jest to, że pomimo finałowego plot twistu, film za drugim razem ogląda się równie świetnie.
Za każdym razem ogląda się go świetnie.
Za każdym razem, tak, tam jest znakomita jest obsada. Mamy Michaela Caine'a w końcu, pojawia się.
Mamy Scarlett Johansson, mamy Davida Bowiego.
Johansson Rebecca Hall, Christian Bale i Hugh Jackman jest, wow.
Andy'ego Serkisa.
Nie, to jest bardzo trafna rywalizacja, bardzo trafny taki też thriller, bym powiedział. Na tym filmie nie jest sposób się wynudzić. Tam jesteśmy cały czas zaskakiwani, cały czas atakowani przez różne sztuczki. Cały film to jest jedna wielka sztuczka, żeby nas, widzów, oszukać.
No, ale to jest świetne, nie? Bo film zaczyna się od tego, jak Michael Caine tłumaczy, jak się robi sztuczki magiczne i mówi o dwóch pierwszych etapach, czyli tam to było zaciekawienie, tak?
Tak. Magik musi wiedzieć.
Pokazać ludziom coś normalnego, później stworzyć, znaczy zrobić tak, żeby to coś normalnego stało się czymś niesamowitym. I na końcu mamy prestiż, czyli ten jakby finalną część tej sztuczki, nie? Która tworzy to wielkie jedno wow. I cały film tak wygląda, nie? Bo niby dostajemy historię dwóch magików, iluzjonistów bardziej niż magików nawet, a sama końcówka jest pięknym nawiązaniem do początku, nie? Tutaj też mamy zabawy chronologią.
Ale uwaga, nie wiem czemu jeszcze nie wspomnieliśmy. Gra tam David Bowie i David Bowie gra Nikolaja Tesla.
Nikola Tesla. W ogóle to jest super rola.
Wiecie, jak David Bowie sobie poradził w roli Tesli, to Tomasz Kot sobie na pewno poradzi.
<laughs> No, ja czekam na Teslę w wykonaniu Tomasza Kota, bo ja bardzo lubię tego aktora.
To jest właśnie taki typowy Nolan, moim zdaniem to jest taka esencja nolanizmu. Jest dużo filozofowania, dużo takich zwrotów akcji, dużo oszukiwania widzów, dużo gdybania na temat sensu życia i ogólnie na temat sztuczek. I jest woda też. Jest woda, jest czas, bo czas i woda tam są bardzo kluczowe w tym.
Woda nawet bardziej, nie? No bo to w wodzie ginie żona Hugh Jackmana.
No, tu już się zaczyna fetysz Nolana do zabijania kobiet głównych bohaterów.
No, w sumie tak, no w sumie to też później jest widoczne, nie? W innych filmach Nolana.
No.
Kurczę, no w tym filmie w Prestiżu też widzimy pierwszy raz tak naprawdę ten element sci-fi, nie? Który później u Nolana już ma jakby stałe miejsce w jego filmach, no bo mamy tą...
Znaczy, niby sci-fi, ale też nie do końca.
No właśnie, wiesz, ja to do końca nie wiedziałem, o co chodzi w ogóle, w sensie ja obejrzałem ten film wczoraj, jak wy to słuchacie, to nie wiem kiedy, ale kurczę, naprawdę ja nie mogłem usnąć przez jakiś czas, bo naprawdę się zastanawiałem, co się tam zdarzyło, serio mówię, bo nie wiedziałem, czy to, co widziałem, to było naprawdę, czy jednak to była dalej iluzja, o co chodziło.
Maszyna działała w ten sposób, że kopiowała jakby, klonowała jakby człowieka, tylko nigdy nie wiadomo było później, który człowiek jest oryginałem, który znajdzie się w prestiżu, a który spadnie jakby do tej bańki, do bańki z wodą. Przynajmniej ja to tak zrozumiałem, nie? Czy nie, czy jakoś inaczej?
To było wszystko takie umowne, to wszystko było tak udawane, to było tak samo jak ta szafka, ten moment ze znikaniem, to byli, czekaj, tam, no tam byli bliźniacy chyba.
Tak, to byli bliźniacy.
No to był cały plot twist, że to właśnie byli bliźniacy.
Ten film nawet spoiluje nam, zaczynając się od ujęcia kapeluszów.
I kapeluszy i ten, i dopiero później one mają kluczowy moment i my nawet na to nie zwracamy uwagi. Ja uwielbiam to w ogóle w tych filmach Nolana.
No.
Często jest też tak, że one zaczynają się takim jakimś randomowym ujęciem, a jednak to ujęcie ma później jakiś...
Które jest ważne później, nie?
Tak, które jest ważne. Tak samo było w Mrocznym Rycerzu, tak samo było chociażby w Incepcji.
No, Incepcja się w ogóle świetnie, świetnie, świetnie zaczynała.
No.
Też już nie mogę się doczekać, aż będziemy o Incepcji gadać, bo to jest jeden z moich ulubionych filmów ever. Prestige też zresztą jest genialnym filmem i w ogóle to, jak aktorsko tutaj sobie Jackman i Bale poradzili, to jest coś wspaniałego. I widać też zaczątki jakby tych, kurczę, wielkich umiejętności Scarlett Johansson, bo jeszcze w 2006 roku ona wydaje mi się taką nieopierzoną aktorką i dopiero wchodzącą jakby w ogóle w ten rynek hollywoodzki. No tutaj ma drugoplanową dosyć rolę, ale też świetnie zagraną.
No ogólnie Scarlett jest dobrą aktorką, więc się nie dziwię, że Nolan jednak na castingu zdecydował się ją wybrać. Ale kurczę, tak jak oglądałem Prestige, to trochę czułem, no nie kopię, ale bardziej inspirację, wiecie, w późniejszych czasach, jak wychodziła Iluzja z jak wychodził, przepraszam, Iluzjonista z Edwardem Nortonem.
Ale Iluzjonista był po Prestiżu. Iluzjonista to jest 2008 rok.
2006.
Mhm, okej. Ale Iluzjonista mi się jakoś bardzo nie podobał. Był troszeczkę nudny.
No właśnie czułem ten sam klimat, kurczę, właśnie na koniec też miałem takie samo zaskoczenie. Ogólnie te filmy o iluzjach, o tych, które mają takie właśnie duże plot twisty, że na koniec wszystko się wyjaśnia, to naprawdę to są ciekawe filmy, lubię je. Prestige na ten moment jest u mnie na pierwszym miejscu razem z Incepcją i Batmanami Nolana, więc...
No, Prestiż jest wspaniały. A w ogóle tak a propos jeszcze realiów historycznych, to ja bym chciał tutaj powiedzieć, że Tomasz Edison to pała. Tyle.
<laughs>
<laughs> Team Tesla jednak widzę.
Oczywiście, że Team Tesla.
W ogóle jak Michael Caine na początku mówi o tej iluzji, to mi się tak skojarzyło: Bruce, po co upadamy? Żeby potem się podnieść.
Ale to jest zawsze tak. To już od Batman początek mamy taki stały, typowy nolanistycznego Michaela Caine'a.
<laughs> To jest typowy Michael Caine. Tak. Ja nie pochowam kolejnego Wayne'a.
Zawsze ilekroć się pojawi, musi gadać.
Właśnie, znalazłem dokładnie, jak się nazywają te fazy. Pierwsza faza to jest obietnica, gdzie widzimy jakby ten rekwizyt używany podczas pokazu. I od razu będę mówił, jak to się odnosi do filmu, nie? I tutaj to jest pokazanie nam jakby tej relacji, kiedy oni jeszcze współpracują ze sobą, to znaczy Borden i Angier. Druga faza to jest zwrot, gdy przedmiot znika lub dzieje się cokolwiek innego zaskakującego i tutaj to jest ten moment przełomowy jakby śmierci żony Angiera. I ta ostatnia faza to jest prestiż, kiedy jakby wszystko się wyjaśnia, obiekt się pojawia, czy dzieje się odwrotność tego, co się działo w zwrocie. I to jest ta kwintesencja sztuczki i to w przypadku filmu Prestige to jest ten końcowy plot twist, znaczy plot twist, wręcz nawet nie sam plot twist, tylko ta sama końcówka, kiedy brat Christiana Bale'a, który też jest Christianem Bale'em, idzie i spotyka się z tą swoją córką i dziękuje Michaelowi Caine'owi za pomoc.
W ogóle, na kogo liczyliście w Prestiżu?
Nie, no ja Jackmana. Ja Jackmana jednak.
Na Roberta.
Ja jednak Robert Angier, bo chłop miał głowę na karku. Chociaż był za bardzo trochę zaślepiony tą jakby <coughs> nienawiścią.
Ja wpierw Alfredowi kibicowałem, ale później po czasie jednak nie, jednak Angier. Jednak on.
Alfred Borden to był kutas przecież. Miał jakby dwie żony, dwie baby i z żadną nie był tak naprawdę, żył połową życia.
On własnego brata okaleczył.
To jest swego rodzaju poświęcenie, ale to jest też bardzo nieczyste zagranie w stosunku do tych najbliższych mu osób.
No był zimnym chujem.
Chociaż finalnie dobrze na tym wyszedł, nie? No bo jeden z nich umarł, a drugi sobie przeżył i sobie żył dalej. A Angier jednak umarł już tak finalnie. I ja dosyć mocno zmieniłem swój stosunek właśnie przy okazji końcówki filmu, gdzie okazało się, że Angier to jest tym chujem największym, który specjalnie to wszystko zaaranżował, żeby tylko zgnębić swojego rywala, nie?
A kto wie, kto wie.
Żeby, no, wiesz, zgnębić, ośmieszyć to jeszcze byłoby pół biedy, ale wręcz zabić go, nie?
W ogóle też tak... No tak.
Tylko że rękami jakby stróżów prawa.
No jakby taki cały film jest prawie motywem zemsty.
No.
Ja też mam tutaj takie pytanie, bo Prestige to mamy do czynienia tutaj też z filmem eksperymentem, typowy dla Nolana.
Mhm.
I to jest jeden z takich filmów eksperymentów, które w zasadzie można oglądać wielokrotnie według mnie, bo jak na przykład, nie wiem, Memento za drugim razem moim zdaniem już traci, tak samo jak Szósty Zmysł. I teraz mam pytanie, czy w ogóle wolicie oglądać też, wolicie być oszukiwani, wolicie oglądać filmy, takie filmy eksperymenty?
Tak, tak.
Coś jak, nie wiem, Dunkierka czy coś, czy bardziej po prostu klasyczną fabułę i się wstrzelać w to? Ja wiem, że
Ja kocham eksperymenty filmowe. Uwielbiam być oszukiwany jakby przez reżysera, żeby później mieć mindfuck na końcu i później sobie wracać do tego filmu 1000 razy i analizować go pod różnymi kątami. Nie, kocham. To jest totalnie najlepsza rzecz w kinie.
wszyscy wiemy, że Tenet zbliżający się będzie takim eksperymentem. Tenet od początku, Tenet ma ponoć być, ale to już wspominałem, że od końca i od początku ma być takim samym filmem, że jeśli obejrzysz go od końca, to obejrzysz dokładnie taki sam film, jakbyś oglądał normalnie. No, film. Moim zdaniem Super, ale ja też jestem bardziej zwolennikiem takiej naprawdę klasycznej fabuły filmowej, takiej trzyaktowej struktury, bo po prostu wolę przeżyć fabułę.
A ja nie. Stary, trzyaktowa struktura jest nudna.
Nie no, co ty?
Jakieś zawirowania takie, coś się dzieje, dzieją się rzeczy, nie wiadomo kiedy, jak, gdzie, dlaczego, później.
Ale potem jest ten, ale potem masz na przykład taki Memento.
Jeżeli to jest wszystko dobrze spięte, koniec końców, to ja o wiele bardziej lubię taki chaotyczny układ filmu niż standardowe trzyaktowe fabuły.
No ja też właśnie uwielbiam takie, wiesz, wyjątkowe, ale niekiedy no to za drugim seansem no nie staje się to aż tak dobrze oglądalne, jak właśnie wspomniałem Memento, które tam były jeszcze filmy w tym wykonaniu. Donnie Darko, dobra.
12 małp, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo.
No, no, 12 małp to też, 12 małp. Czy Brazylia? Nie, Brazylia jest akurat dobre za parę.
21 gramów, rewolwer tego Guya Ritchiego.
A to już nie widziałem. Rewolwer, no.
Wspaniały to był film.
Rewolwer. Wiktora, co sądzisz?
No kurde, no jednak ja wolę taki prestiż sobie obejrzeć milion razy niż jakiś normalny film. Patrzę, że Nolan sam przekazuje, no przez Angiera jakby mówi, że ludzie, oni wiedzą wszystko, co się dzieje, ale jeśli oszukasz ich choćby na sekundę.
To już o tym zapominają jakby, nie?
No dokładnie, każdy lubi być oszukiwany. Więc ja, jeśli jestem oszukiwany przez cały film i na końcu dostaję wielki reveal, jak chociażby, wiecie, właśnie dlatego uwielbia człowiek Incepcję, bo się nie wyjaśni nic na koniec. Bo nie wiadomo, czy ten... Zresztą to będziemy przy Incepcji gadać, ale Jezus, ta końcówka Incepcji jest taka piękna, bo nie wiesz, jak to się dokładnie skończyło.
Ale w Prestiżu masz dokładnie to samo, tam masz otwartą dosyć mocno furtkę jakby narracyjną.
No tak, bo mogłeś myśleć, że on był klonem, że on był ostatnim klonem, jaki pozostał. Naprawdę filmy Nolana można różnie interpretować. Można sobie właśnie dopisywać zakończenia, jak w przypadku Incepcji czy Prestiżu i to tak naprawdę działa zawsze. Za każdym razem. Więc już milion razy wolę obejrzeć taki film, gdzie jestem oszukiwany, niż z taką normalną, już obitą na miliard sposobów fabułą.
No, ja się tutaj totalnie zgadzam z tobą. Dobra, czy coś jeszcze chcecie o Prestiżu, o czymś jeszcze pogadać? Soundtrack był w ogóle wspaniały. Taki właśnie XIX-wieczny, stylizowany. I w ogóle kostiumy też były świetne.
Andy Serkis super wypadł.
Nie, czuć ten klimat.
Na to warto zwrócić uwagę, że świetną rolę tutaj zrobili scenografowie i ludzie od kostiumów. Naprawdę fajnie oddali jakby epokę i klimat tam panujący, więc
Nie, ja bardzo lubię kostiumowe filmy, ale takie naprawdę wysokobudżetowe, takie, które mają ten artyzm w sobie, nie takie na przykład, nie wiem, Maria Królowa Szkotów, bardziej coś takie zawadiackie jak Holmes Guya Ritchiego, jak Prestige właśnie.
okej, to tak, to wtedy owszem.
Ten film z Deppem, czekaj, jak to się nazywa? From Hell właśnie, to było też takie, gdzie używają epoki jako akcji jakby takiej,
Jeździec bez głowy.
Jako tła po prostu, nie?
takie, tak, jako tła, a nie same filmy, że jest o epoce.
Kurczę, nie, naprawdę. Nolan to jest jeden z tych reżyserów, którego filmy Mi się na razie podobały właśnie oprócz tego, oprócz Bezsenności, wiecie. Bo jeśli reżyser nie ma jakiejś takiej wpadki na swoim koncie, to nie może się tak naprawdę nazwać reżyserem według mnie.
Ma Dunkierkę.
No właśnie.
Co?
Znaczy, według mnie jego pierwszą porażką właśnie Bezsenność była.
No, w sumie.
To ja się tu nie zgodzę do końca.
Według mnie teraz zaczyna się ta super era dla Nolana od... Nie powiem nic na razie o Batman Początek, bo muszę sobie rewatch zrobić, ale jak na razie Prestige to jest tym takim...
No, to też muszę rewatch zrobić. Ale na pewno przy Batmanach sobie dłużej pogadamy, bo o Batmanach to można gadać godzinami, naprawdę.
To co, to ja myślę, że na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za słuchanie. Następnym razem widzimy się w Gotham i to trzykrotnie. A dzisiaj ze mną był Max i Wiktor.
Siema?
Na razie.
A ja jestem Paweł i słuchajcie Czwartej Ściany, subskrybujcie, piszcie w komentarzach, wchodźcie z nami w dyskusję, bo o to tu chodzi. Dzięki, na razie, trzymajcie się.